No i teraz to gniazdo. No widzicie? Pyk. Mamy normalnie, czyli to zabezpieczenie nam chroni to gniazdo. Oto zabezpieczenie. A tu teraz mamy nasze zabezpieczenie do oświetlenia. Nie wiem, czy zauważyliście, ale zapaliła się żaróweczka, którą możemy sobie, o, sterować. Widzicie to? Patrzcie, nie widzicie tego. Moment. A myślałem, że to będzie widać. Dobra, mamy tu teraz żaróweczkę. I teraz nasza żaróweczka tutaj tym zabezpieczeniem odpalamy. Czekaj. O. Odpalamy i możemy sobie zwiększyć. I możemy sobie zmniejszyć. I to jest to nasze zabezpieczenie. To. Pyk. Widzicie? I działa. To jest akurat taki ściemniacz z takim soft startem, czyli tak się rozjaśnia delikatnie, więc to jest fajne urządzenie.